Siema, siema, z tej strony Suchy i zapraszam Was na kolejny odcinek.
Watch your back.
W tym odcinku spróbujemy sobie wykonać tego questa Defend Naxa the User will affected by Emberstone and without detonating any volatile Emberstone.
Greetings.
Let's go. Dobra, czyli musimy być pod jakimś tam zadanym efektem i musimy ją zabić przed zdetonowaniem bomby sztormowej czy coś w tym stylu. To ciężkie do zrobienia, znając życie. Nie lubię czegoś robić, że tak powiem, jak znajduję się pod jakimś tam efektem i muszę nagle zabić, bo to jest bardziej czynność, która wymaga bardziej chyba farta niż czegokolwiek. Chyba że się ma naprawdę postać mega, która zabija w sekundę. Więc bardziej u siebie liczę na farta. Te kontrakty unikatowe mogłyby mieć <laughs> coś lepiej z tego dropu, a nie coś, co jest za przeproszeniem niczym. Dokładnie tak jak teraz. Może karty.
Just need a moment to catch my breath.
Dobra, no to idziemy już na bossa. Tak powiedzieć, kurna, prawie dostałem. Dobra, już bezpośrednio.
Spędzajmy się.
Nashta! It is time to come home.
Żeby mnie...
You know I cannot, sister. My soul yearns for freedom.
You could try.
I cannot live under those tyrants.
I understand.
Low on mana.
I will give you the only freedom I can.
For freedom! For flame!
Prawie dostałem w łeb.
Thank you, Adia.
O, zalicz. Fail.
Sister.
Niestety.
You fought well, Nashta. I am proud of you.
Chyba że nie byłem pod tym efektem. Nie wiem, jak ten efekt wygląda.